Jesteśmy Akademią Parkour. Myślę, że jesteśmy jedyną, tak, jedynym takim miejscem w, na Dolnym Śląsku oraz w Polsce, bo nie ma sal zadedykowanych typ, tylko parkour. Uczyłem e, parkour w Holandii i z taką koncepcją, jak zobaczyłem, jak tam sale funkcjonują, jak one działają, to stwierdziłem, że Wrocław też zasłużył na jedną z nich. Sztuka przemieszczania się bądź umiejętność przemieszczania się niezależnie od tego, co jest na naszej drodze. Czyli jeżeli mamy taką sytuację, że musimy przejść z jednego miejsca na drugi, to musimy to zrobić jak najszybciej, jak najbardziej efektywnie oraz nie krzywdząc się po drodze. Więc tym jest parkour. Z jednej strony no, jest to traktowane jako uliczny wandalizm, tak? Ale z drugiej strony no, jest to sztuką, która już jest na świecie zaakceptowana. No i właśnie po to też między innymi zbudowaliśmy takie miejsce, bo dużo ciężej jest zacząć uczyć się parkour samemu na ulicy. Głównie dlatego, że jesteśmy też przejęci opinią innych ludzi, a tutaj jesteśmy jakby w komfortowym e, pudełeczku, <laughs> który, w którym nikt nas nie widzi. No oraz ten element, że mamy ludzi, którzy zjedli na tym zęby, tak? Ja skaczę od dziesięciu lat, wiem, co zrobić, żeby sobie nic nie zrobić. I stąd też wyszła koncepcja naszej firmy. Bail jest umiejętnością upadania bez e, krzywdzenia się. Otwieramy jutro. Zapraszamy wszystkich, którzy mają minimalne doświadczenie, bądź nawet chcą zobaczyć od dziewiątego roku życia. Żeby zapisać się na zajęcia, trzeba najpierw przyjść na trening inicjacyjny, co pozwala nam jakby dopisać uczestnika do odpowiedniej grupy zaawansowania. Oferujemy zajęcia związane z uczeniem ludzi przemieszczania się po przestrzeni wypełnionej takimi przeszkodami. Uczymy także parkour movement, który jest jakby taką dziedziną bardziej przystosowaną do ludzi um, dorosłych, tak aby to było jak najbardziej przystępne dla ludzi, którzy chcą zacząć, nie mając jakiegokolwiek doświadczenia i nie będąc tak odważnym dzieckiem już.